Dzień dobry, kochani, szesnasta czterdzieści w drodze z pracy, piękne niebo. Praktycznie naturalne całkowicie chmury, poza tą jedną tutaj rozpyloną mgiełką. E, dzisiaj krótko o rasizmie i przyklejaniu przez system etykietek. Posłuchajcie, rasizm. Te sytuacje w tej chwili, które ze Stanów rozlały się na całą Europę na tle rasistowskim. Prawdopodobnie celowa, sfingowana sprawa. Rasizm cały czas żyje, ten demon tego rasizmu. Słuchajcie, każda kropla krwi przelana na świecie jest czerwona. Nieważne, czy musiał ją przelać człowiek biały czy czarny. Każda śmierć ludzka jest tragedią. Tragedią matki, ojca, rodziny, dzieci, najbliższych. Tego, który tą krew przelał. Rasizm tak naprawdę wymyślił Trocki. Wyjątkowa kanalia i zbrodniarz, wykorzystując stare, kolonialne i niewolnicze nienawiści, demony pochodzące z tamtych czasów, zaczął uprawiać jakiś bełkot o różnicach rasowych, co później świetnie wykorzystywali kolejni. Posłuchajcie, to są etykietki, które system celowo w swojej socjotechnice przykleja ludziom i antagonizuje w ten sposób was pomiędzy sobą. A ja wam wytłumaczę dlaczego. Dlatego, że celem systemu jest za utrzymanie się za wszelką cenę. Utrzyma się za wszelką cenę wtedy i tylko wtedy, gdy nie dojdzie pomiędzy ludźmi do zasadniczego sporu i tylko tak naprawdę jedynego prawdziwego podziału. Ludzie a system. Żeby do tego podziału nie doszło, żeby do tego pytania w waszej głowie nie doszło, system celowo antagonizuje grupy pomiędzy sobą, bo tym się łatwiej zarządza. Dlatego dochodzi co chwilę do jakichś wypadków na tle rasowym i ludzie zajmują się wojną pomiędzy sobą, zamiast na próbie stawiania pytania systemowi, dlaczego jest taki, jaki jest. Stąd tyle tysięcy łatek i etykietek, moi kochani. Biały, czarny, lewak, prawicowy, ekstremista, narodowiec, ale a ten jest endek, a ten jest chadek, a tamten jest mały, wysoki, gruby, rudy i Bóg wie co jeszcze.
To wszystko ma jeden konkretny cel. Jak już system przestanie wam przyklejać etykietki, bo się na tym poznacie, to będzie wymyślał sprawy aborcji, krzyża w Sejmie, kłótni politycznej, będzie wyciągał kretyńskie pomysły tylko po to, żeby media gadały o tym, jakie to kretyńskie. Ale wasza uwaga zostanie odciągnięta od najważniejszego pytania, czyli pytania o wszelką próbę zreformowania systemu i wpłynięcia na niego. Jeżeli już to rozumiecie, a jeszcze raz naprawdę dziękuję wam za to, że chcecie czasami posłuchać tych moich wykładów za kierownicą, w samochodzie, czy wieczorem w domu na słuchawkach, czy gdziekolwiek. Naprawdę wam za to dziękuję. To pamiętajcie o tym, że ja to robię z dobrej wiary, w dobrej wierze dla przyszłości mojego ukochanego polskiego narodu i kraju. Ponieważ ja, nie chcąc się powtarzać, być może nowi tego słuchają, wierzę i jestem przekonany, że system niebawem na świecie się rozleci, upadnie. Dlatego, że jego podstawy ekonomiczne to bełkot pseudoekonomicznych bzdur zadłużających tylko przyszłe pokolenia. Dopiero słyszałem, że Unia Europejska chce wypuścić obligacje wieczyste, czyli mówiąc inaczej, chce wam dać papier w zamian za wasze pieniądze z obietnicą, że być może kiedyś coś tam odda z nawiązką, z procentem. Posłuchajcie, takie obligacje może wypuścić tylko i wyłącznie ten, który posiada jakieś sensowne zabezpieczenie. Unia Europejska żadnych zabezpieczeń nie posiada, tylko zbiera pieniądze od krajów członkowskich, potem rozdaje w różne miejsca z powrotem to, czy ten ochłap, który zostanie po utrzymaniu siebie i swoich projektów. Więc interes jest marny, prawda? Posłuchajcie, jak już wiecie, na czym polega to przyklejanie tych etykietek i po co ono jest, to ile razy usłyszycie w stosunku do siebie i swoich bliskich, że tak, bo ty jesteś tam ekstremistą, czy anarchistą, czy pacyfistą, albo ty jesteś w ogóle syjonistą i tak dalej, i tak dalej, no to już wiecie, że macie do czynienia z tą sztuczką, tak? Którą tak naprawdę wybitni fachowcy od sterowania myślami, wizerunkiem stosują. Oni mają gigantyczne pieniądze, oni mają gigantyczne media, a my, biedni, jedyne co mamy, to własny zdrowy rozsądek i kręgosłup moralny. Dlatego proszę was, żeby nasze dzieci mogły żyć w sensownym, yy, jakimś sensownym świecie kiedyś, wolnym od przemocy, wolnym od chorych absurdów legislacyjnych, wolnych od, nie wiem, uzależnień, które cechuje tylko i wyłącznie zło.
To pamiętajcie o tym kręgosłupie moralnym. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby wiedzieć, że ludzie ze złym kręgosłupem moralnym właśnie uwielbiają antagonizowanie innych i używają właśnie takich technik jak przyklejanie ludziom najróżniejszego rodzaju przymiotników. A ten jest taki, a tamten jest taki, a tamten to, co gada, to wie pan, to, to co on mówi, to jest klasyczny ekstremizm, wie pan, to są teorie spiskowe, tak. Zauważcie, ile razy słyszeliście to w debacie publicznej, jak siedzi dwóch facetów rzekomo z różnych stron politycznych, a tak naprawdę jedyne, co robią, to stosują w stosunku do was technikę antagonizowania was. System powinien być jeden. Moralnie porządny, czysty system kierowany przez tych ludzi, którzy w danym terenie, na tym terenie o sobie sami bez żadnych pośredników powinni podejmować decyzje. A nie inaczej. Dlatego jeszcze raz dziękując wam za to, że chcecie tego czasami słuchać, proszę spójrzcie na to od tej strony. Czy aby to nie jest tak, że systemowi zależy na tym, aby was nazywać, szufladkować, szufladkować i segregować. Bardzo serdecznie was pozdrawiam, dziękuję.